Opowiem wam, co wydarzyło się tydzień temu. Moja dzwoni do mnie i mówi tak. Masz być o osiemnastej gotowy. Ubierz garnitur. Wychodzimy na kolację. Strasznie gorąco było i nie chciałem zakładać garnituru. I byłem umówiony z kolegą. Dzwonię do niego i mówię mu. Moja umówiła się z jakimiś kretynami na kolację. Nie możemy się spotkać dzisiaj. A on do mnie mówi tak. No ale tymi kretynami to my jesteśmy. Co? No ja i moja żona zaprosiliśmy was na kolację. <laughs> Mało śmieszne. Wiem o tym. Nara, cześć.